To jest bardzo dziwna rzecz, jak na rzecz kupioną w automacie. Japończycy uwielbiają automaty. Najczęściej są to automaty z napojami, takie jak ten. Da się w nich kupić nawet mrożoną kawę, a to dopiero pierwsza z nietypowych rzeczy, jakie znajdziemy w tego typu maszynach, które swoją drogą da się znaleźć nawet w mniejszych alejkach, takich jak ta. Bo na dzisiejszy odcinek Ryba przygotował dla nas specjalną mapę, na której zaznaczył najdziwniejsze automaty sprzedające różne rzeczy w całym Tokio. I to dzięki niej odwiedzimy miejsca takie jak legendarna, podejrzana alejka z szemranymi maszynami. Maszyny z kulkami, które całkiem możliwe, że będziemy musieli tu ocenzurować. Ale przy okazji obczajmy też maszyny, z którymi za pomocą pazura można wyłowić sobie coś fajnego i coś tajemniczego. Więc jak podoba wam się odcinek z tego typu eksploracji Tokio, ups, było blisko, to zostawcie tu jak najwięcej łapek w górę, strzelcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami z Japonii, a my przechodzimy do pierwszego punktu i zaczynamy! Mapa pokazuje, że pierwszy z nich powinien być gdzieś tutaj i z tego, co widzę na obrazku, to on powinien być wewnątrz stacji, a tam jest zejście na dół. Dobra, dawajcie, idziemy. Mamy zejście, trochę schodów na dół do przejścia. No, te kafelki wyglądają tak samo jak te, więc to musi być gdzieś tutaj. A oto i on, automat sprzedający z bananami. I ogólnie to, co musicie wiedzieć o Japonii, to to, że owoce tutaj jest dobro ekskluzywne. One tutaj są naprawdę drogie. Dla przykładu te bananki w maszynie kosztują sto pięćdziesiąt jenów, czyli trzy osiemdziesiąt osiem, niecałe cztery złote. No to zobaczmy, jak to działa. sto jenów, dwieście jenów. Można sobie wybrać po numerku tego bardziej dojrzałego nawet. Siódemka, klikamy i ten będzie nasz. Maszyna zjechała. Patrzcie, jakie to jest sprytne. Żeby bananka nam nie obiło, on spada na półeczkę i cyk. A teraz jednak nim postanowił rzucić. No dobra, ale nie ze zbyt dużej wysokości. A co do bananka? Hmm, no powiem tak. Taki jak w Polsce, średnio dojrzały, ale za to droższy. Dobra, nawet nie zdążyliśmy odejść od tego automatu z bananami, a już znaleźliśmy dwie kolejne dziwne maszyny, dlatego też szukam drobnych. Taskata, arigato gozaimasu. Pan mnie poratował, rozmienił mi pięćsetkę, ale mamy farta, bo serio nie miałem drobnych, a tu wszędzie wchodzą stujenówki. Widzicie, po japońsku się po powoli uczę, z akcentem pewnie jeszcze kiepsko, ale a propos japońskiego w tym automacie możecie za trzy stówki wylosować swojego Japończyka. W sensie ten, który mi rozmienił, był bardzo fajny, ale <laughs> wylosujemy sobie nowego. Dwa, trzy i to są kuleczki typu gacia oczywiście. Jak myślisz, padnie nam pan czy pani?
Pewnie pan.
No panie też są tutaj, widzę. No ale okej, uwaga, uwaga. Ojejku! Padł nam łysy pan, który prezentuje się właśnie tak. I uwaga, kolejne japońskie słówko. Hage. Łysy, tylko to jest takie chyba dość niemiłe, obraźliwe, jak komuś powiecie kono hage, to jest tak jak ty łysolu. Kolejna maszyna, do której próbujemy się przebić, przeciskając się przez tłum, znajduje się w Donki Megastore. Byliśmy już w Donkim, ale mniejszym. Ten na Shibuyi jest największy, dlatego nazywa się Megastore.
No witam. Miało być dziwnie? Jest dziwnie. Przed nami jest maszyna, której szukaliśmy. I to jest maszyna z hanko. Hanko to jest rodzaj pieczątki, którą można sobie spersonalizować i przybić na przykład na dokumentach albo na pamiątkach, które właśnie tu kupiliśmy. Można po prostu komuś coś przybić na pamiątkę. Tylko nie wiem, jak to się personalizuje, muszę to rozkminić. Dobra, była opcja wyboru po angielsku, dajemy sobie start i mamy info, że to może zająć dziesięć do dwudziestu minut. No okej. Your name. N, O, R, B, E, R, T. Mamy to. Your name. Translate. I teraz zrobi nam z tego znaczki. Okej. Tylko które z nich będą poprawne? To sobie sprawdzimy translate'em. Yy, dział celebracji to nie to. Uroczystość yy, też nie to. Część jeździecka, nie jestem częścią jeździecką. Nie jeżdżę konno. Noribe. Okej, to jest niezłe. To mi się podoba. To brzmi podobnie. Bierzemy. Potwierdzamy. O, designing. Mamy różne fonty. Taki, taki albo taki. Mi się najbardziej podoba ten pogrubiony. I teraz musimy wybrać, z czego to ma być zrobione. Mamy tutaj różne rodzaje materiałów z różnymi cenami. A i są różne rozmiary. Na przykład dziesiątka to jest łód i ma dwanaście milimetrów i czwórka to też jest łód, ale ma dziesięć i pół milimetra i jest o pięćset tańsza. Dobra, weźmiemy sobie ten środkowy rozmiar, czyli dziesiątkę. Klikamy. To nas będzie kosztować tysiąc pięćset jenów with case. No pewnie, że chcę z case'em.
E, został jeden.
Ale purple plastic, czyli to będzie ten chyba, nie?
No.
No i dobry. Może być trzysta jenów, będzie git. W tej maszynie musimy zapłacić gotówą tysiąc osiemset jenów, czyli jakieś czterdzieści sześć złotych. Tu wsuwamy banknoty, tysiaczek i drugi. Zgarniamy resztę. No i co? O! Zaczyna się robić. Ej, zmierzymy mu czas. Uwaga, czas, start. I skończyło się robić. Zajęło to dwanaście minut i trzynaście sekund. Powinno gdzieś tu wypaść. Chyba tu wypadnie. Jest! Wypadło! I to jest nasze hanko. Jak widzicie, mamy tutaj znaczek, a nasz case jest w osobnym slocie. O, tutaj. Nie wiem, czy będzie tusz, ale chodźmy z tym na zewnątrz, bo ustawia się powoli kolejka, więc nie chcemy jej zatrzymywać. Możliwe, że tusz będzie w case'ie. Zobaczmy. Nasz case'ik wygląda tak. I czy w środku mamy tusz do pieczątki? Mamy! Tak, tutaj jest gąbeczka. No to dobra, testujemy. Maczamy w tuszu. Cyk. Ło, panie, nie wiem, czy nie przesadziłem. I odciśnijmy gdzieś. Cyk. Ty, działa. Fajne. Wkładamy hanko do case'ika, zamykamy i lecimy dalej. Kolejne maszyny mamy do obadania, będą jeszcze dziwniejsze. Moi drodzy, kolejna lokalizacja w Japonii to coś, co może być bliskie sercom nam, Polaków. Znajdujemy się na wyspie Awaji, a za mną jest most Naruto, który łączy tą wyspę z, z Tokushimą. I tak jak mówiłem, to jest most Naruto i na niego też sobie później podjedziemy, a dookoła niego są wiry Uzumaki. Uzumaki? Naruto? Mówi wam to coś? Hehe. Ale ważniejsze jest to, co znajduje się przed nami. Chodźcie. Bo jak widzicie, jest tu między innymi Taki fotelik, który jest w dość znajomym nam kształcie, co nie? Tak, to jest kształt cebuli. Zresztą na prawo ode mnie jest gigantyczna cebula, przy której pani aktualnie robi zdjęcia swoim zabawkowym pieskom. Tutaj strasznie mają dziwne podejście do piesków, ale nieważne. Ważne jest Muzeum Cebuli i dziwny, naprawdę dziwny automat, jeden z, jeden z dziwniejszych w dzisiejszym odcinku, który znajdziemy w środku. I tutaj generalnie wszystko jest związane z cebulą. To jest coś w rodzaju sklepiku, muzeum, ciężko to jakoś zdefiniować, ale to wszystko jest z cebulą. Jako cebulaka mnie to kontentuje, jak was też zostawcie łapkę w górę. Ej, chodźcie, zobaczcie to. Nas interesuje to, do czego od drugiej strony ustawia się dość spora kolejka. Widzicie to? Automat do wyławiania cebuli. Powiem tak, ja figurkę anime mogę sobie odpuścić, ale wyłowić cebulę to ja muszę. To jest mój honor jako Polaka. Idziemy do kolejki i przenosimy się do maszyny. Dobra, jesteśmy przy automacie. Jak widzicie, pan po każdym kliencie układa cebulki. Po drodze w kolejce zauważyliśmy, że można zagrać maksymalnie pięć gier za pięćset jenów, żeby nie przedłużać kolejki, więc pan przed każdym klientem to jeszcze raz układa, żeby każdy klient miał większą szansę na wygraną w cebulomacie. Więc wrzucamy pięćset jenów, pan nas tutaj poinstruował. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i proszę bardzo, przed nami cebulomat. A spróbujmy tak. Oj. Nie. Może tą złocistą taką, tą co jest tam. Tą złotą spróbujemy. I... Oj, kilka na raz. Aj! Jestem strasznie kiepski w te automaty, jak na to, jak bardzo je lubię. Ja wiem, że jest taka technika, że się trąca tym pazurem, że nie celujesz na środku, tylko sobie jakoś trącasz. O, na przykład tak. Ale to nie jest ta technika. Trzecia próba nieudana. No dalej. Ja potrzebuję cebuli. W Polsce tego nie ma. I czwarta próba. Zobaczmy. Oj, blisko! Moja ostatnia szansa na cebulę. Trzymajcie kciuki. Lecę. A nie wiem, losowo. To będzie beka, jak się teraz uda. A <laughs> Pokonany, bez cebuli. Ale gra na tym była dość zabawna. O, arigato gozaimasu! Jednak dostałem cebulę. Patrzcie, dostałem siatkę cebuli. Przemo, mamy żarcie na drogę. A właśnie, jakbyście szukali fajnych okularów na takie wycieczki fajne, jak my mamy, albo po prostu na wyjście z domu, to mamy takie okularki, albo takie okularki, albo takie okularki na śmiesznej temki kropka p l. I wszystkie te okularki wyglądają absolutnie kozacko. Mają filtr U V, a do wyczerpania zapasów, o, widzicie? Ja swoje właśnie w tym noszę. Dorzucamy coś takiego. Aktualna lokalizacja, stacja Akihabara. Tutaj powinny być w tej okolicy jakieś dwa dziwne automaty i kawałek dalej co najmniej dwa kolejne. Jak widzicie, pogoda nam dzisiaj nie dopisuje, ale to idealna pogoda na szukanie dziwnych maszyn. Chodźcie, idziemy do pierwszej. Ona powinna być jakieś dwieście metrów od nas. Całkiem niedaleko, teoretycznie. Ej, dobra, jest grubo. Przeszliśmy dopiero połowę drogi, bo zaledwie sto metrów i już trafiliśmy na dwie dziwne maszyny, których nie planowaliśmy. Pierwsza to maszyna Mystery Box. I jak widzicie, tutaj można wylosować sobie dużo różnej elektroniki. Nawet taką kamerkę, jaką aktualnie kręcimy, różnego rodzaju konsole. No, obietnic jest tutaj generalnie dużo. Ale kosztuje nie aż tak dużo, bo tysiąc jenów, czyli dwadzieścia pięć ziko. Mystery Box z maszyny za dwadzieścia pięć ziko, szanowni państwo.
Zobaczmy. Mam nadzieję, że będę miał większego farta niż do Mystery Boxów w Polsce. Wciągnęło pieniądz. A i tutaj są chyba, tutaj sobie można coś wybrać. Ty, ja to stranslatuję. Proszę nacisnąć przycisk, który ci się spodoba. Aha, czyli to też są jakby losowe przyciski, a ten na dole coś jest Pokémon. Aha, na dole jest Pokémonów, ale wiecie co? Nie będziemy brali Pokémonów. Przemo, wybieraj, dawaj. Klikaj. Będzie na ciebie jak coś. Dobra, Przem kliknął. O! Ty, wypadło! I to jest nawet w pudełku, jak prawdziwy Mystery Box. Szybki unboxing. Jak widzicie, boksik jest elegancko zapieczętowany z każdej strony. Mamy kolor różowy. Ciekawy jestem, czy to oznaczenie coś oznacza. Niestety nie mam nożyka, ale jakoś dam sobie radę. Stary, jak tu będzie konsola. Jest taki, no, w miarę ciężki. Okej. Przypominam, dwadzieścia pięć złotych za... O! To już mam nożyk do otwierania paczek. Stary, multitool dostaliśmy. Czekaj, ja go też otworzę. Okej. Ciekawy dropik. Proszę bardzo, taki klasyczny japońsko-szwajcarski. Jest tutaj dosłownie wszystko. O, nie miałem śrubokręta na wyjeździe. To się przyda. To jest dobra rzecz na wyjazd, o której wcześniej nie pomyślałem, ale to nie jest wszystko, bo jest tutaj jeszcze coś. Nawet chyba kilka rzeczy? A nie, jedna, jedna i co tu jest? Kosmetyczka, okej, różowa, taka dziewczęca. No miałem dziewczynom ode mnie jakieś kosmetyki kupić, to może w tym im przywiozę. No, jak za dwadzieścia pięć ziko, całkiem nie najgorzej, ale nie jest to elektronika, a tu, no mamy głównie elektronikę obiecywaną. Wydaje mi się, że na mapie mamy jeszcze jeden automat z mystery boxami, więc tego nie będziemy próbować ponownie. Spróbujemy w tym drugim, choć nie wiem, czy będzie taki sam. A a propos drugiej maszyny, tu jest jeszcze jedna. I, szanowni państwo, to jest automat sprzedający rzeczy na słodko, między innymi naleśniki albo, spójrzcie bliżej, takie misiowe ciastka, misiowe głowy. Ten jest na przykład od smaku mięta i makaronik. A, to są makaroniki po prostu, dobra. A mi się najbardziej podoba ten biały o smaku truskawki, Keyaki Sweets. Weźmiemy tego pięćset jenów, czyli jakieś dwanaście ziko. O nie! Nie ma numerku dziesięć! No to dobra, weźmiemy tego z głupią mordką. To jest dziewiąteczka i dziewiąteczka już jest dostępna. Coś się mieli. O, zaświeciło się. I mamy. He! Patrz, jaki ma głupi ryjek. Test smaku zrobimy sobie za chwilę, bo dopiero wyszliśmy po śniadaniu z hotelu, więc przejdźmy do kolejnych automatów, a to zjemy sobie później po drodze. Chodźcie. Po raz kolejny mamy automat y, z mystery boxami i po raz kolejny obietnica na ekranie jest bardzo, bardzo podobna. Mamy tu konsolki, pady i wiele elektroniki. Może tym razem padnie coś lepszego niż scyzoryk, chociaż ten scyzoryk nie był aż taki dramatyczny. Wciągaj! Teraz ja, teraz ja. Zobaczymy, czy będę miał większego farta. Rym, tym, tyryryrym, tym, tyrym. No. Dawaj pudło. Ciekawe, czy pudełko będzie takie samo. Ej, dobra, to jest dłuższe. Takie jak bardziej konsolka. Ej, to ciężkie jest takie nawet trochę. Dobra, mamy scyzoryk, skorzystajmy z niego. I co my tu mamy? <laughs> Przemo, mamy skarpetki z dalmatyńczykiem. Spodoba... Fajne, nie? Nie. Będą idealne na ciebie. Patrz, Disneya, oryginalne. Co my tutaj mamy dalej? Mamy jakiegoś wora. O, przyda się na nasze gadżety z tych wszystkich kulek dzisiaj. Nie mam pojęcia, co tu jest napisane i nie mam ręki, żeby to sprawdzić, ale właśnie wrzucamy wam Google Translate'a obok, więc teraz wy wiecie, co tu jest napisane. Dobra, i nasza nagroda główna to...
<laughs> Latarka? To jest chyba latarka. Tak, wygląda na to, że to latarka. To miało być niby skórzane. No dobra, dość ciekawe, ale nie świeci niestety, jak widzicie. Dobra, muszę przyznać, jest dość badziewna. To jest gorszy drop niż to. No cóż, chodźcie do kolejnego automatu. Teraz mam latarkę, to was mogę poprowadzić. A, parasol, jeszcze parasol. Dobra, idziemy. Jesteśmy już blisko, przechodzimy sobie przez dość ładny mostek i to powinna być, o, tamta alejka. Ty, coś jest, coś jest. O, stary, ja wiem, co to jest, ja to widziałem na jednym filmie. To będzie creepy zaułek podejrzanych automatów i tam będzie ich więcej. Bo ogólnie mamy zaznaczone miejsca na mapie, ale nie mamy napisane za każdym razem, co to jest i musimy się trochę domyślać. Stary jakiś tu ziomal podejrzany na lewo ode mnie stoi zakapturzony przy, tymi, przy tych automatach. A tutaj jest, no mówię wam, to jest, to jest ogólnie podejrzany zakątek z automatami. W ogóle nie wiem, co w nich jest, ale zobaczmy. <laughs> Co jest? To są jakieś pudełka z jakimiś napisami? Nie mam, nie, nie wiem, czekaj, ja muszę to przetłumaczyć, bo ja nie wiem, co w tym jest. Może tam są gacie używane. <laughs> Ja słyszałem, że takie są, ale nie wiem, czy to nie jest miejski mit. Czekaj, muszę sobie zrobić zdjęcie, bo nie widzę. Mój nauczyciel wychowania fizycznego uczył mnie w liceum, że należy zbierać mnóstwo biletów na popularne przedstawienia teatralne lub koncerty i sprzedawać je po wysokiej cenie osobom, której chcą, bla, bla, bla. To jest jakaś historia jakiegoś ziomka, o co tutaj chodzi? Ja wiem, że to będzie głupie, ale biorę to tylko z ciekawości i tylko pod odcinek, także stawcie łapkę w górę. A i musimy wybrać, no tak. Pff, nie wiem, strzelę jakiś numerek.
piętnaście.
piętnaście, dobra. Podjeżdża sobie maszyna. Ej, najgorsze jest to, że kupujemy w ciemno, nie? Wydaliśmy dwie dychy, a nawet nie wiemy, co będzie w tych pudłach, przesyłkach. O, a, okej. Wydało mi resztę i wydało też pudełko. Chodźmy do tego narożnika, tutaj sobie zrobimy unboxing. Święta loteria numer czterdzieści trzy? Czy tu z boku coś pisze ciekawego? Oszustwa, złodzieje, handlarze, ny, nie powiem tego słówka. Przestępcy zajmujący się hazardem elektronicznym? Tutaj jest coś o prawie karnym, o złodziejach. Dobra, ciężko to przetłumaczyć dosłownie, bo to tak po polsku nie ma zbyt dużego sensu. Więc po prostu to otwórzmy, chociaż, no ja nie wiem, czy tutaj nie będzie czegoś, co będę musiał później zablurować. Dobra. Uwaga. Co to jest? W takim podejrzanym automacie jest różowe pudełko, które wygląda jak pudełko słodyczy, ciasteczek? Czekaj, to są chyba ciastka po prostu jakieś ze zwierzątkami. No jeszcze są niby zafoliowane, wygląda na szczelne, no nie ma tu chyba nic podejrzanego. Tak to wygląda. Ej, mieliśmy takie w studio, to są te ciastka ze zwierzątkami. Na przykład są w kształcie krówki, macie napisane kał, krowa. Tutaj mamy jeszcze w tych automatach. Tutaj mamy jeszcze więcej takich paczek, robala i napoje, czyli taki wielki miks. Nie wiem, co to jest tu z pandą, ale pewnie też coś do picia albo jakaś puszka z żarciem. Dobra, chodźcie, zobaczymy, co jest jeszcze dalej, bo to chyba nie koniec. Jest kilka automatów na tej ścianie. Tutaj na przykład są napoje... Co jest? Ty to widzisz? Patrz. Zmieścisz się tu?
Spróbujmy się tu wcisnąć. Czekaj, bo ja nie wiem, czy ja się zmieszczę. O Jezu! Dobra, tu jest ciasno, widzowie. Dasz radę, Przem? Chodź. Ja pierniczę, ej, ale ta alejka jest podejrzana. Tu jest jakieś dziwne coś, ale to jest chyba wszystko puste? Ej! Tu jest automat z popcornem. Myślisz, że to rozsądne jeść popcorn z automatu upchniętego w ciemnej alejce w takim czymś?
Tak.
Świetny pomysł, Przemo. Ty mnie namawiasz dzisiaj na same szalony? No chyba masz rację, spróbujmy. <laughs> Ej, ciekawe, czy to robi w ogóle popcorn na świeżo, czy może będzie w paczkach. W sensie na świeżo bym wolał zjeść, chociaż tutaj w paczkach byłby bezpieczniejszy. trzysta jenów. O, tu się coś zaświeciło. On się teraz kręci, tu jest mikrofalówka. Tu jest stary mikrofalówka i popcorn się robi w tym plastikowym kubeczku, który maszyna wydała. Ale jaja. Tu jest w ogóle jakaś kartka, gdzie się ludzie dopisują. Y, O, U, T, U, B, E kropka com slash D, I, S, S, T, R, E, A, M. Mam nadzieję, że tak można, no ale chyba po to jest ta karteczka. Dobra, wygląda na to, że popcorn jest gotowy, tylko jak jego mam wyciągnąć? Tutaj coś jest. No i mamy piękny, złocisty kubeczek maślanego popcornu. No wyglądało, jakby się robił na świeżo, spróbuję. Nie, no jest git. Normalnie, maślany taki. Chodźmy jeszcze do jednej maszyny. No do tej, no to by trzeba było wziąć. No niedużo, ale nie mam pojęcia, co dodaję. Wrzucamy. sto, dwieście. Wezmę tą. No, co jest? Nie działa? Może spróbujmy tą wyżej. Też nie działa. Co jest? Czy one są... Może tutaj faktycznie coś było wcześniej. Wygląda na to, że nie działa, więc albo coś było tutaj poza tymi karteczkami. Może, nie? Kto wie? No nic. Odzyskujemy pieniądze. Niby automat w ciemnej alejce, a oddał uczciwie. <laughs> Okej, chodźmy stąd. Jest tu ciemno, mokro, brudno. Dwa automaty nie działały, ale jeden zrobił mi dobry popcorn, a drugi w podejrzanej paczce dał mi ciasteczka. Ciekawa jest to alejka, na pewno dziwna, a przed nami kolejne. Idziemy do następnego punktu, chodźcie. Kolejny automat jest za rogiem, a ja w plecaku miałem coś, co miałem sprawdzić i strasznie zgłodniałem, więc pozwólcie. A, czekał na mnie nasz y, bardzo specjalny miś. Tak wariacik wygląda? No całkiem nie najgorzej. Tylko ta mina, ta mina. <laughs> Dobra. To jest klasyczny makaronik, tylko w wersji matcha. Ej, dobre. Ja nie jestem jakimś super koneserem matchy, ale nawet mi to wchodzi. Duże, słodkie, jest z jakimś kremem matchowym w środku. Całkiem nie najgorsze. Na szybko wszamam. Chodźcie. Okej, to będzie gdzieś tu zaraz. To teoretycznie powinno być chyba w obrębie tego, w środku. Co tu może... Co my tu mieliśmy takiego dziwnego na naszej liście? Czego ja mam tu szukać? No ryba nam to pozaznaczał i ja teraz kurczę nie do końca wiem, ale czekajcie, rozejrzę się.
Tu jest taki automat Przemo. Ja wiem, co to było zaznaczone. On nie jest za kotarką, on jest tu. To jest ten automat. I on chce dwa razy po pięćset jenów. No dobra. Tylko nie wiem, czy ja mam pięćsetki. Jak gdzieś będzie jakiś change... O, i wszyscy sobie poszli, popatrz. Ludzie, przecież tu nikogo nie ma. Przed chwilą ten sklep był pełny ludzi. Dobra, muszę znaleźć pięćsetki i weźmiemy. Tylko ja nie wiem, czy ja wam to będę mógł pokazać, co tam jest, ale to wezmę. Dawaj pieniądz!
Mam tylko jedną.
No nie! Tyle to nie! Potrzebujemy dwóch! To się zrzucimy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Idę zamienić, sekunda, zaraz wracam. Mam Przemo, ale pani miała tylko jedną. Musisz mi dołożyć drugą. Wcale nie kłamię, żeby oskubać Przema z kasy.
Ale oddasz mi.
Yy, tak, jak zawsze. Zaufaj mi, przyjacielu. A my zaufajmy temu automatowi. Stary, on jest specjalnie tak w rogu wciśnięty. Widzowie Norbi na przypale. No, genialne, Przemo. Wspólnymi siłami zdobyliśmy i wspólnymi funduszami, co ważne, <laughs> zdobyliśmy artefakt. Dobra, robię unboxing tutaj. Możesz się trochę odsunąć, będzie miał Kacper mniej blurowania, jak to będzie jakiś przypał. Kacpi, jeśli to jest przypałowe, to musisz to zablurować w tym miejscu, bo ja nie wiem, czy to jest coś, co możemy pokazywać. To, moi drodzy, jest y, squishy. Squishy takie, do którego to jest etui. Etui, squishy, więcej wam nie mogę powiedzieć, ale to jest rzecz. To jest bardzo dziwna rzecz, jak na rzecz kupioną w automacie. Przemo, wiesz co? To zróbmy tak. Ja ci ją oddam i nie muszę ci oddawać pięciuset jenów. Pięć stówek do przodu wyjdziesz.
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
No cóż. Z najgłupsza rzecz, jaką zrobiłem w odcinku do tej pory. Więc jeżeli podobał wam się odcinek z dziwnych automatów, to zostawcie tu jak najwięcej łapek w górę. Może zrobimy jeszcze jakiś, nie wiem. Strzelcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i zapraszam na inne, bardziej normalne odcinki z Japonii. Ten był strasznie powalony, ale mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobało. Japonia bywa dziwna, ale jest super.